Cześć wszystkim, witam was Waaldi, a jest to kolejny odcinek z serii World of Tanks. O, przepraszam. Dzisiaj zagramy sobie Hummelem, czyli Arty. 53 tysiące doświadczenia. Brakuje jedynie 54, czyli trochę więcej niż połowa. Bitwa, mój drogi Hummele. Hummele, menele. O. Duże czołgi, duże cele, czyli dla Arty jest to bardzo dobrze. Takie rozumowanie mam. A gdy się nie przebije, to będzie kiepsko. M41, on ma słabego cela. Chyba. Tak mi się wydaje. Że jestem celniejszy. Na pewno jestem lepszy. No w końcu Hummel M41. W końcu ja mam piątkę, on ma piątkę. No to w sumie nie wiem, kto jest lepszy. On ma Heavy 13. A ja mam Waaldi. Gdzie tu się ustawić? A, coś skrzypi strasznie. Słuchawki skrzypią. Wy tego nie słyszycie, bo to wina połączenia Wi-Fi między słuchawkami a mikrofonem. To znaczy mikrofonem. To jest taka skrzynka nadająca, bo słuchawki mam bezprzewodowe i tak czasami bywa. Dobra, jedźmy koło domu. Och, koło domu będzie świetnie. Albo nie, albo tutaj stanę. On się tego nie spodziewa, że ja będę stał po prostu tak między wszystkim, tak przy końcu, no ale nie przy samym końcu, tylko tutaj właśnie. O tutaj. I stąd mnie nie zobaczą, mam nadzieję. A ja będę prowadził sobie ogień. On pewnie gdzieś stoi, niech zgadnę. Skoro tu jest kółeczko, to pewnie gdzieś tutaj, ewentualnie tutaj, ewentualnie tutaj, ewentualnie gdzieś w tej. O, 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 zobaczcie. A nie, to jadą czołgi. No nic. Nie, nie będziemy go kontrować, bo nie ma po co. Ale skrzypi. Mikrofon. Cały czas. Dobra, włączmy Xa, żeby nam się czołg nie przekręcał, to znaczy arty. No i czekajmy. Niech nam KW1S kogoś wykryje. No, drogi Kawusiu, czekamy. Halo, halo, jak mnie słychać? Bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, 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 no, muszę strzelać. Chcę kogoś zabić, rozwalić, zniszczyć. A tu nie ma. Kawuś odkrył kogoś. Kogo, mój drogi Kawusiu, odkryłeś? Tygryska! I to jak się wystawił. Och, biedny tygrysku, ty chyba nie znasz zasad gry w czołgi. Nie wiesz, że się przed artą trzeba chować, bo inaczej arta cię zniszczy. O, no cóż, to nie było niszczące uderzenie. Ale, ale. Kolejne czołgi nabywają, napływają i trzeba do nich strzelać. Nie no, ten mikrofon, to znaczy głośnik, to znaczy słuchawki.
Zaraz zdenerwują i to ostro. Och, a patrzcie, jednak znają się trochę na nagraniu. Stanęli tak, żebym ich nie mógł. A może. Yeah, fuck yeah! 405, gościu. Nażrij się tego. Jeszcze? Trochę? Jeszcze chcesz? Mówisz, że co, że cię tutaj nie sięgnę, to cię bardziej sięgnę niż tam cię sięgłem. No dawaj, no, cofaj, cofaj, gościu, cofaj, jeszcze. A, tak to się nie bawimy. No i gdzie on jest? Gdzie on jest? Dawać mi go. Gdzie on jest? Gdzie on jest? A nie siedzi za krzakiem. A, nie siedział za krzakiem. Trzeba było chwileczkę poczekać i bym go rozwalił. Ale moja nadgorliwość stała się dla mnie czymś niedobrym. Czymś złym. Ale cóż. Postaramy się. Ile będzie nabój? Leciał. Sekunda 65 i... BUM! Prawie. Ojej. Ach, znowu te słuchawki pierdzą. Już nie mogę wytrzymać tego pierdzenia w słuchawkach. O, proszę bardzo. Wspomóżmy naszych dzielnych czołgistów, rozwalając tą T-52. Zanim się schowa, bo pewnie nie zechce się schować, tylko zechce wyjechać. No cóż. Strategie są różne, a każda prowadzi do zwycięstwa. Tak to chyba szło. Dobra, wspomóżmy tych, tych jest więcej. Tamtego mam w dupie na razie. Tego po mojej lewej stronie, na mapie po prawej. Dobra, o tak, przekręćmy się. Och, właśnie zginął. Na szczęście nie mój. KW4. Atakuje KW4, uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Bo jaka atakuje KW4. Go tak bardziej z tyłu. No Ferdy. Aaaa! Jak można było go nie trafić? <laughs> No cóż, walka wygrana, ale dla mnie to nie jest za dobrze. Znaczy nie jest za dobra walka. <laughs> Nie jest za dobrze, że wygrywamy. Tam powiedział. Co wiedział? Ferdek! Zniszczył KW4. O, pomóżmy temu. Ciul, że go zniszczę. T-59 jest do zniszczenia. Czekaj, musi stanąć w miejscu, bo ja nie mogę się tak przekręcać, no. No i fajnie, zasłoniłeś go. I co ja teraz jestem supposed to do? Oh, fuck! Nie tego, co chciałem. On mi chyba tego nie wybaczy. Tak mi się wydaje. Czy ty celujesz do mnie, gościu? Czy ty celujesz do mnie? Bum. No i nic, chyba nic. Jednak nic. Czy on właśnie... Nie, nie mierzy do mnie, na szczęście. Jeszcze nie mierzy, ale arty zaraz pewnie zacznie. No cóż, teraz mam do... O, fuck. Jak na muszce.
Yeah.
Podobało się? Mam więcej!
Co ty na to? No nic, oberwałem. Dobra, mamy jeszcze 5 minutek. A więc pojedźmy sobie. No skoro była arty, to teraz będzie wykrywacz arty. T25T. Wygrana. Fajnie. Dobra, jedźmy. Jedźmy, jedźmy. Lorraine 40T jest po naszej stronie, czyli dobrze. T44 u nich tylko taki z szybszym czym? Z szybszą wieżyczką. Właśnie, z szybszą wieżyczką. No cóż, a więc dla mnie jako wykrywacza GW Panther jest bardzo dobrze. Nie ma co narzekać. Ale szybciej, szybciej, włączać się, włączać się, włączać się. Dobra, i cóż, mapa dosyć ciekawa, będzie gdzie ich omijać. I na razie jedźmy na tory. Albo nie, albo nie, albo nie, albo nie. Albo pojadę tędy, o, tędy autostradą, górą pojadę. Ale będę jak na muszce, ale tu nic. Czy jest w ogóle czym się przejmować?
Do roboty.
Oczywiście, że nie. W ogóle ten czołg też zawsze przynosi mi straty, co jest dziwne. Nawet pamiętam, że z premium zawsze mi przynosi straty, pomimo tego, że dużo wygrywam, to i tak miałem straty. Ciekawe, nie? To jest przedsmak tego, co nas będzie czekało jako tier 10, no bo to jest ostatni czołg w swojej linii, a więc musi zarabiać tak, żebym płakał. Żeby mi się śniło po nocach, ile to nie straciłem. No więc 10. tiery też będą dużo tracić, tak myślę przynajmniej. Podobno TDK-ami da się jeszcze zarabiać. Wysokimi tierami TDK-ów. Ale czy to prawda? Nie wiem. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. No, gonimy, gonimy. Tędy ktoś pojechał? TDczek, T95. Jak on nie trafił, no jak? I to już koniec? To już koniec mojego życia, marnego, krótkiego mojego życia? Gościu! Jak w ogóle ty się mogłeś tu na mnie zaczaić? Nienawidzę. Nienawidzę teraz TD-ków. Nienawidzę T95. Nienawidzę cię! Abyś zginął marnie. Mam nadzieję, że zginiesz marnie. Kogo zniszczyły tak? O, świetnie, oni zniszczyli naszą artę. To ja po to jeżdżę, wykrywam, żeby oni nas niszczyli. No halo. Coś to jest nie tak. Nienawidzę tej gry. Już koniec, już przestaję grać. Ah. Nie, muszę się wyluzować. Spokojnie, luzujemy. Już tam na luz. Nienawidzę cię, T95! Nawet nie wiesz jak bardzo. Obyś zginął. Chociaż jesteś w mojej drużynie, obyś zginął. Życzę ci tego, zgiń. Zgiń przepani podwójne gąsienico, ty. Dziadu. Celny. Zbyt celny. Nie, dobra, opanujmy emocje.
Uff. Uff. Nie, jestem spokojny. Jestem zupełnie spokojny. Co i tak w ogóle norma. Co to w ogóle jest norma? O co oni się pytali? Nawet nie przeczytałem czat. Dobra, spokojnie, spokojnie. Jestem spokojny, co nie pomija faktu, że jestem cholernie zły na tego T-95. A przepraszam, że krzyczałem. Mnie was uszy teraz bolą. O, ale już mówię cicho. Nie no, co za gra, co za gra, co za durna gra. Muszę się przerzucić na coś innego online. Jakąś alternatywę, z czego będę mógł nagrywać, bo czołgi mnie wykańczają. Tracę więcej niż zarabiam. Nie mam nowych co pokazywać. Ludzie nie chcą mnie oglądać. Ludzie mnie przez to nienawidzą. Możecie mi wierzyć lub nie, ale tyle subskrybentów, co ja tracę na tych nowych filmach z World of Tanks, to jest zgroza. To jest zgroza. W chwili, gdy ostatni raz patrzyłem, miałem te 1050 widzów. Teraz już nie wiem, teraz mam z 1000, może i więcej. O, dobra. Nie ma co narzekać. Pomyślmy chwilę. No, coś miałem wam powiedzieć, ale zapomniałem co, bo tak się zdenerwowałem na tego T-95. A! Jak można tak szybko ubić skauta? Takiego skauta, jakim jestem ja. No jak? No pytam się, jak? Jakim cudem? Czy to jest w ogóle możliwe? Och, lewe ginie. Zobaczmy, jak sobie radzi T9... Uuu, T-95 zginął z rąk T-95 innego. Boom. Aaaa. Mam nadzieję, że zginie Czubaka. Czyżby Czubaka miał już dwa na koncie? Tak, oczywiście, Czubaka, ty walony śmierdziuchu, ty. Nie no, nie obrażajmy graczy, przepraszam Czubaka. Przepraszam cię w tej chwili za to, że nazwałem cię śmierdziuchem. Nie jesteś śmierdziuchem. Po prostu cię nienawidzę. Nienawidzę twojego czołga. Jak mogłeś mnie zniszczyć? Czy ty widzisz, że GW Panther teraz cierpi? Zobacz, jak mało ma żyć. 27? Co to jest 27 żyć dla takiego GW Panthera? Dobra, kończę, bo już mam dość gadania, użalania się nad sobą w ogóle. Ale no właśnie, jakbyście mieli jakieś alternatywy dla World of Tanks, śmiało piszcie, bo wiecie, ta gra mnie wykańcza, a potrzebuję nowej serii. Ewentualnie zacznę nagrywać single playera. Jejku, wylałem swoje płace. No cóż, pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, a będziecie mieli więcej. Mój las Waldii to już jest koniec. Cześć! Pa, pa! Na razie. Buziaczki. A jak się robi buziaczek? Mua! Pa, pa!